Witam serdecznie w sesji terapeutycznej, w której chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o wampiryzmie energetycznym, powiedzmy świadomym i tym nieświadomym, oraz o kradzieży Waszej energii życiowej, no i oczywiście o możliwościach samodzielnej, tak zwanej cudownej możliwości doładowania Waszej energii życiowej, która oczywiście jest i powinna być i zawsze będzie naszym najcenniejszym darem. Bez energii po prostu nie ma życia. Więc jeśli oddacie całą energię, no cóż, równa się to ze zmianą stanu. No, wiecie, co mam na myśli. Energetycznego, niech to będzie tak powiedziane delikatnie i powiedzmy ładniej. Cóż mogę Wam powiedzieć o wampirach energetycznych? Może zacznę od tego, że każdy z nas jest energią i każdy z nas emanuje energią. Dlatego ta nasza energia potrafi być rozpowszechniona wokół nas nawet na kilkanaście dobrych metrów. Niektórzy mają naprawdę bardzo potężnie rozwiniętą swoją energię, swoje po prostu przestrzenie energetyczne na bardzo duże obszary. Ponieważ energia, która jest w nas, oddziaływuje również na innych i otacza również innych i inne tereny, nie tylko te miejsca, w których się obecnie znajdujemy. Inni ludzie również mogą być pod wpływem naszej energii i my możemy być pod wpływem energii tych innych osób. Co jest, kochani, ważne? Wiadomo, każdy człowiek ma różny dzień. Co mam na myśli? Chodzi mi o to, że czasami jesteś szczęśliwy, czasami jesteś smutny, czasami masz jakiegoś chwilowego focha, albo otrzymałeś na przykład złą wiadomość od szefa w pracy, że musisz zostać dłużej. Abstrahuję oczywiście. No cóż, każdy jest inny i każdy ma inny moment swojego życia. Dlatego nasza energia w danym momencie naszego życia, tu i teraz, będzie zupełnie różna, zupełnie inna. Jeżeli będziemy mieli dobry humor, będziemy emanować energią radości, miłości, powiedzmy wdzięczności. Jeżeli będziemy mieli zły humor, ta energia już będzie bardziej taka ciemna, niedobra, która raczej powinna występować u nas rzadko. No cóż, zdarzają się osoby, które mają nadmiar energii i zdarzają się osoby, które mają niedobór energii. Jeżeli mamy ten nadmiar energii, to ten nadmiar możemy spożytkować w wieloraki sposób. Możemy świadomie ją komuś oddać lub powiedzmy sobie, hmm, przypadków nie ma, więc niech będzie świadomo trochę zgubić. <laughs> Cóż jeszcze? Ale co jest, kochani, najistotniejsze? Najistotniejszy jest fakt taki, że normalne jednostki posiadają odpowiednią ilość energii. Osoby normalne, czyli mam na myśli osoby, powiedzmy sobie, przyjmijmy, zdrowe lub w takiej średniej kondycji zdrowia. Osoby chore natomiast mają braki energetyczne i to bardzo duże braki energetyczne w różnych narządach i dlatego te miejsca u nich chorują. Co zatem, kochani, co z tego wynika? Wynika z tego fakt, że osoby, które mają niedobór energii, potrzebują skądś tą energię zdobyć, a osoby, które mają jej za dużo, powiedzmy, że nie zwracają na to uwagi do momentu, kiedy mają jej za dużo. Jak będą je miały mniej, no to może wtedy powstanie znak zapytania, ale też nie u wszystkich, ponieważ, jak to mówią, w życiu wszystko można wytłumaczyć. Ale zanim zastanowimy się, o co chodzi z tą energią i wampiryzmem, jeszcze nadmienię tak króciutko, że zdarzają się w życiu osoby, które pobierają nasze, naszą energię od nas świadomie. Bez względu na to, w jakiej jesteśmy kondycji, dobrej czy też złej, ponieważ potrzebują tej energii na szybko, gdyż w danym momencie na przykład się źle czują. Jeśli otrzymają od nas tą pozytywną, radosną, e, twórczą energię, oczywiście będą czuły się automatycznie nawet w tym samym momencie lepiej. Natomiast my możemy zacząć czuć się gorzej. Dam tutaj taki przykład. Spotykamy się ze znajomym na kawę. Wszystko w pierwszym momencie jest dobrze i fajnie. Wracamy do domu ze spotkania na tak zwaną kawę i zaczyna boleć nas głowa. Nie zwracamy na to uwagi, ponieważ cały dzień byliśmy w pracy, spotkaliśmy się z kolegą na kawę, musieliśmy porozmawiać, więc okej, powiedzmy, może ciśnienie się obniżyło, możemy wymyślać tysiące rzeczy, które robimy samoczynnie lub bierzemy proszek od bólu głowy, no i głowa przestaje boleć. Okej, jesteśmy już w domu, robimy kolację, zaczynają boleć nas plecy. Dobrze, długo siedzieliśmy w pracy przy biurku, załóżmy, hipotetycznie. Siedzieliśmy na nieciekawym, niewygodnym siedzeniu samochodu ileś czasu, czy w autobusie, bo jechaliśmy mieliśmy powiedzmy długą drogę. No i zawsze jest wytłumaczenie. Co się natomiast, kochani, okazuje? Oczywiście jeszcze później może nas boleć pęcherz, możemy mieć problemy z oddawaniem moczu, wzdęcia, gazy, problemy z jelitami i żołądkiem. Wszystko jest do wytłumaczenia, zjedliśmy coś złego, jesteśmy na coś uczuleni, jest chwilowy problem. Okej. Wszystko wygląda wspaniale, do momentu, kiedy się nad tym nie zastanowimy. Że to wszystko zaczyna się dziać wtedy, kiedy spotykamy się z tą właśnie, a nie inną osobą. Że to wszystko zaczyna się dziać już w momencie, kiedy jesteśmy na spotkaniu oraz po spotkaniu, a przed spotkaniem oczywiście nic się nie działo i nic nas nie bolało. A jeśli nawet, to powiedzmy sobie jakoś tam mało i tym bardziej nie głowa. Więc wniosek jest z tego taki, że ta osoba, z którą się spotykamy, niestety emanuje niezbyt dobrą energią i może być tak zwanym wampirem energetycznym. Wampiry energetyczne mogą być świadome i nieświadome. Świadomy wampir energetyczny będzie podczepiał się do waszej e, energii i pobierał sobie tyle energii, ile po prostu w danym dniu potrzebuje, by uzupełnić swoją równowagę energetyczną. Nie będzie go interesowało, czy ty będziesz miał za mało, czy za dużo, to już jest twój problem. Jego problem jest mieć twoją energię, bo akurat twoja energia mu najbardziej odpowiada, jest najbardziej kompatybilna, po twojej energii czuje się dobrze, wzniośle, ona go powiedzmy leczy. Okej. Co za tym idzie? Taka osoba nie tylko może pobierać od ciebie energię, ale przekazuje ci również swoją energię. Przekazując ci swoją energię, jeśli jest na wyższym stopniu, nazwijmy to wtajemniczenia, niech będzie, ona dobrze wie, co może zrobić i jakie ma, jakby tu powiedzieć, zdolności w przekazywaniu swojej tak zwanej złej, ciemnej energii, która jest energią chorobotwórczą. Czyli jeśli jest na przykład chora, bolą ją plecy czy jego na przykład, może przekazać ci złośliwie, specjalnie swoją energię, swojego bólu, żeby ciebie takie plecy bolały bardziej lub żeby po prostu wyzdrowieć, a ty żebyś przejął tą chorobę. Tak robią wampiry energetyczne. Osoby, które przeważnie są bardzo chore, często takimi w ogóle wampirami są osoby starsze, chcąc nie chcąc, one czasami naprawdę nie wiedzą, że czerpią od nas młodych tą energię, no bo muszą żyć, muszą przetrwać i to jest zrozumiałe, nie ma się czasami co czepiać. Oczywiście zdarzyć się mogą wśród osób starszych osoby, które będą robić to również świadomie, no ale taki jest świat. Dlatego zwróćcie uwagę, z kim się spotykacie, jak się czujecie po różnych spotkaniach. Nawet spotkanie na dworze z osobą, nie wiem, z sąsiadem, też może wywołać u Was dziwne zjawiska, różnego rodzaju bóle i to trzeba mieć po prostu, kochani, na uwadze, żeby trzymać jak, jak najdalej od po prostu takich osób. Jak można, słuchajcie, doładować swoją energię w razie, e, kiedy ktoś po prostu z nas zabrał naszą życiową energię? W bardzo prosty sposób. Jest naprawdę kilka metod prostych, bardzo szybkich i nie ma tutaj żadnych czarów marów, po prostu każdy może to zrobić, każdy, kto ma wiedzę i każdy, kto ma po prostu świadomość, że może to zrobić i zaakceptuje ten fakt, że po prostu może, bo to jest istotne, to jest ważne. Umie poprosić, więc otrzyma to, o co prosi. Mianowicie, energię, kochani, można doładowywać od słońca. Energię można doładowywać od drzew i roślin. Energię można doładowywać z kosmosu, od Boga, od wszechświata, od czegokolwiek zechcesz, co będziesz uważał, że tą energię posiada. Najlepiej oczywiście od Boga, jeśli wierzymy w Boga, lub po prostu z wszechświatu. Ponieważ wszechświat emanuje cudowną, dobrą energią, wspiera również ludzkość, dlatego możemy poprosić o doładowanie takiej energii. Jak to się robi? Kochani, w parku na ławce możemy sobie usiąść, nie zakładać tylko nogi na nogę, nie krzyżować rąk, luźno, wygodnie, sporadycznie, wyciągnąć ręce do słonka i po prostu poprosić o doładowanie energetyczne tu i teraz w czasie zero. Zawsze to powtarzam, ponieważ to doładowanie musi nastąpić tu i teraz, w tym czasie, na tej płaszczyźnie, ponieważ jest wiele wszechświatów, nie wiem, czy o tym wiecie. Może być tak, że wasza prośba zostanie spełniona, ale nie w tym momencie i nie tu i teraz. Zwracam tylko, kochani, na to uwagę. Następnie możecie czerpać energię z drzew, obejmować drzewa i prosić drzewa o pomoc, o doładowanie energią boską, miłości, cudowności i wszystkiego, czego zapragniecie. Drzewa i rośliny mają cudowną moc i również pomagają ludziom. Energię można czerpać również od zwierząt, jeśli te zwierzęta są pomocne, pomagają ludziom i mają na przykład nadmiar takiej energii, również mogą Wam ją przekazać. Ale najlepsza energia jest od wszechświata, ponieważ wszechświat ma jej naprawdę bardzo dużo i wszechświatowi nigdy jej nie brakuje. Dlatego można usiąść spokojnie podczas medytacji, podczas afirmacji, podczas zwykłej rozmowy albo szybkiej, natychmiastowej prośby, wysuwając dłonie do przodu delikatnie, odwracając środkową powierzchnię, powiedzmy, do słońca, do wszechświata, jak zwał, tak zwał, i po prostu prosimy o doładowanie, tak żeby te punkty meridianowe w dłoniach ładowały Waszą energię. Czasami jest tak, że naprawdę poczujecie mega moc, mega taki gorący przypływ energii. Niektórzy czasem czują zimny. Każdy jest inny, ale jest to naprawdę proste.
Po zakończeniu, kiedy już czujecie, wasze serce wam mówi, że już wystarczy, że wszystko jest ok, dziękujecie Wszechświatowi, Bogowi, nie wiem, komu chcecie, drzewu, roślinie i to praktycznie jest tyle. Także słuchajcie, nie ma mowy, żeby się nie doładować. Trzeba po prostu tylko uwierzyć, że możecie to zrobić sami w każdym dowolnym momencie. Podczas snu też możemy się doładowywać, jeśli zaprogramujemy swój umysł na tak zwane doładowanie w śnie. To tylko tak sporadycznie Wam mówię, bo może ktoś kiedyś będzie zainteresowany, może nagram o tym filmik. Możecie się doładowywać nawet pracując, powiedzmy siedząc przy komputerze, jeżeli wyrazicie swoją świadomą wolę, prośbę do Wszechświata, nie wiem, anioła stróża, czegokolwiek, żywiołów chociażby, i zostaniecie doładowani. To nie są żarty. Czasami każdy z nas potrzebuje doładowania, szczególnie w sytuacjach, kiedy zabrano nam energię życiową. Pamiętajcie, bez energii życiowej nie ma życia. Więc jeżeli zdarzy się taki wampir, który wypompuje z Was naprawdę mega ilość energii, możecie znaleźć się nawet w szpitalu. To, to jest smutne, ale to jest prawdziwe, że zdarzają się tacy ludzie, którzy nie mają umiaru i czerpią z innych ludzi energię po to tylko, żeby y, mieć satysfakcję, żeby wyzdrowieć na przykład, no nie wiem, żeby egzystować. Tak to już niestety jest, tak to czasami się niestety zdarza. Więc trzeba mieć na uwadze, że taki wampir energetyczny często się zdarza. Co, kochani, można jeszcze wymyśleć, jeśli chodzi o to czerpanie energii? Można po prostu czerpać tą energię podczas medytacji. Można również przekazywać tą energię komuś w ten sam sposób. Zamykamy oczy i mentalnie przekazujemy swoją energię, ale zawsze powtarzamy, że przekazujemy jej tylko tyle, ile możemy jej przekazać, żeby zachować równowagę energetyczną w swoim organizmie. I to jest podstawa, wiecie już wszystko, co jest najważniejsze. Mam nadzieję, że mogłam Wam pomóc, a w następnym filmie powiem, jak się zabezpieczać, kochani. No nic, dziękuję ślicznie, do usłyszenia. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Pa, pa, cześć!